Kiedyś był event, że za każdy zakup dostawałeś skrzynię dodatkową, nie?
Oj kurde,
Ale to było...
Na P O E.
czekajcie, ja wyjdę jeszcze z party, <laughs> dam ci lidera.
Kolega chyba z dwadzieścia tych tego typu petów kupił, bo były po pięć.
Eee, masz tu Tuzman party, promote to leader. Eee, ja idę po pety. Ja nie mam petów, jak ja bez petów będę leciał?
Normalnie, ja idę bez petów.
Eee, Legacy.
Co?
Mi się nie chce szukać na postaciach tych petów.
Dobrze powiedzieliście, nie założyłem, a to, <laughs> to przypadkowo.
Ja dobrze widzę. Dlaczego, dlaczego Tuzman jest teraz liderem?
Pomudałem.
Bo Konti wyszedł. Ty jesteś głuchy, ty nie słuchasz, co my mówimy?
Po co? O, okej, ale po co?
Ty, Tuzman nie jest liderem.
Po to. Po, Jezus, nie.
Jak? Jak ja nie jestem liderem?
Po to. Po to wyszedłem.
Ty nie, ja nie jestem liderem.
<laughs> Bez, bez petów to chłopie nie ma grania.
Nazara jest teraz.
Niezły się...
Nazara jest liderem, Konti.
Ale...
Co ty żeś zrobił?
Ale to ja dałem Tuzmana lelelelele.
Nie, dałeś liderem.
To widocznie...
Nazara dostał, nie?
Widocznie bugi z bety przeszły na ten, na, na live serwer.
Czekaj, Konti. I słuchajcie, ja będę teraz ciszej, bo tu, wiecie, z rodzicami mieszkam.
Sztosowe piła, piwa dziś piłeś?
Muszę być.
Tak, no.
A. Dobre ten.
Pozdrów.
Tuzman, wyrzuć teraz, wyrzuć Kontiego z gildii.
No, no już, już na pewno może oficer mnie wywalić. Dobra, dawać party, ja już mam tutaj moje pety. Mogę, od razu mogę lecieć.
Konti! Konti, co ty zrobiłeś? Co za typ?
Ale Konti...
Coś?
Mówię ci, że dałeś mu lidera gildii.
Jak? Cicho, cicho, nie mów mu.
Co?
Ty mi dałeś lidera gildii.
Wejdź sobie na gildię i zobacz, teraz ty jesteś oficerem, a Konti jest liderem.
Gildii? Aha, no tak.
<laughs> Wyjem go z gildii.
<laughs> O Jezu. To, to już wiem, dlaczego Nazara dostał party lidera.
Idę po coś do picia.
Ja płakę normalnie.
<laughs>
Ja, Jezus. Ja tu już się odwad odwadniam przez oczy.
Dobra, idę po picie. <laughs>
Wyrzuć Kontiego, Tuzman. Ej, trzeba print, print screena zrobić z tego, bo to rzadko się zdarza. <laughs> Ja też ze dwójkę z zęby umyć.
Szko szkoda, że nikt nie pomyślał, żeby to zszotować.